Dzień dobry i witam wszystkich serdecznie w kolejnym odcinku ULTRASIGHT. ULTRASIGHT to seria, która ma Was troszeczkę wprowadzić do Ultraligi, a z racji na to, że już za chwilę, już bardzo niedługo startuje Ultraliga, warto przyjrzeć się też tym organizacjom, które są nowe na polskiej scenie i o tym właśnie będziemy dzisiaj rozmawiać, o nowych organizacjach w Polsce. Mamy trzy nowe organizacje zasadniczo i myślę, że część z nich jest już Wam bardzo dobrze znana, bo na początek pogadajmy o siedem more siedem Pompa Team. To jest pierwsza organizacja, która dopiero co się pojawiła i to jest jakby konsekwencja tego, o czym opowiadałem Wam parę dni temu w zahatch o esport, czyli tego, że Devils One zrezygnowało ze swojego składu. Devils One miało spore problemy finansowe i myślę, że to jest też dość ważne w perspektywie tego, o czym teraz będziemy rozmawiać, bo myślę, że warto zastanowić się troszeczkę nad finansowaniem, ale też właśnie nad tym nowym trendem, który teraz obserwujemy na polskiej scenie. Pojawia się u nas siedem more siedem Pompa Team i co jest ciekawe, to jest właśnie siedem more siedem. siedem more siedem to jest ten sklep, który ma Nitro i Nitro tam sprzedaje swoje ciuchy. Polecam zresztą, bardzo fajne. Natomiast chodzi o to, że pojawia się sponsor tytularny i to jest nowy trend, który teraz się pojawia. Jakby posiadanie sponsora tytularnego jest tak naprawdę najbardziej opłacalne dla sponsora i myślę, że ten trend coraz częściej będziemy widzieć, tak? Jeśli teraz na przykład słyszeliśmy, że Illuminar Gaming ma jako sponsora też Alior Bank, tak samo zresztą jak chociażby Ultraliga, być może zobaczymy Alior Illuminar za jakiś czas, tak? Natomiast to jest coś, na czym potencjalnie można ugrać dużo pieniędzy. Tutaj akurat w przypadku Pompa Team jest to dość naturalne, ponieważ jest to po prostu ta, to jest to po prostu firma, którą też właścicielem jest Nitro, tak samo jak w przypadku zresztą Pompa Team. Natomiast musimy się przyzwyczaić do tego, że te brandy będą coraz częściej eksponowane chociażby w nazwach, bo tak jak mówiłem w poprzednich też odcinkach, często jakby mało można zaoferować sponsorowi, a to, że jest w nazwie, to znaczy, że no będzie jak najczęściej wspominany tak naprawdę, bo na kaście na pewno też ludzie będą musieli się odwoływać do siedem more siedem, czy Pompa Team, czy chociażby do tego tagu, w którym też ta siódemka jest zawarta. Jeśli chodzi o skład, myślę, że nie warto o nim dużo rozmawiać, dlatego że już o nim rozmawialiśmy w poprzednich odcinkach. Bardzo silny roster, na pewno celuje w top trzy. Natomiast w przypadku Pompa Team fajnie porozmawiać o tym, że będą teraz, jakby wraca ta legenda. Wraca ta legenda, czyli ta epicka rywalizacja i co ciekawe, kiedyś Illuminar i Pompa Team to była ta epicka rywalizacja w walce o top jeden, natomiast teraz ta walka dalej będzie kontynuowana, natomiast to będzie prawdopodobnie walka o trzecie miejsce. I teraz ciekawe, kto tą rywalizację wygra. W przeszłości Illuminar zazwyczaj wygrywało nad Pompą, natomiast teraz na papierze Pompa Team wygląda lepiej. Myślę, że to jest super sprawa, dlatego że będziemy mogli znowu odświeżyć sobie troszeczkę tych wspomnień. Na pewno będzie, będzie fajna narracja, do której będzie można się odwoływać. A, a fajnie po prostu zobaczyć tak legendarne organizacje, które znowu będą miały, mm, będą się ze sobą spierać, tak? Także bardzo szybkie przejęcie od Pompa Team tego rosteru. Na pewno jeszcze nie jest jakoś bardzo to rozwinięte, jeśli chodzi o social media. Widzimy zasadniczo tylko trzy posty, tak? Zaproszenie do A M A, ogłoszenie teamu i przywitanie, więc nie ma tego bardzo dużo. Natomiast no, Pompa Team pewnie potrzebuje czasu, żeby się rozkręcić. Na pewno nie spodziewał się Nitro, że już teraz będą w Ultralidze. Tyle jeśli chodzi o pierwszą nową organizację, czyli Pompa Team. Teraz jeśli porozmawiamy sobie o Komputronik H I T, Kolejny raz widzimy tą sam, ten sam trend, to znaczy pojawia się Komputronik jako sponsor tytularny i to jest bardzo fajne. I teraz jeśli porozmawiamy o tym, co dzieje się u H I T, to dzieje się tam bardzo wiele bardzo ciekawych rzeczy. Przykładowo cały czas ogłaszają nowych sponsorów i ten ich social media są tak naprawdę bardzo, bardzo ciekawe. Bo jeśli scrollujemy sobie na przykład tutaj po ich fanpage'u, to widzimy, że teraz na przykład mają sponsora już w postaci jakiegoś Viper Gaming, tak? Ja osobiście nie znam firmy, natomiast fajnie, że się pojawia coś takiego. Wcześniej ogłaszali innych partnerów, jak chociażby właśnie Komputronik i tam bodajże był jeszcze jeden partner, którego tam monitory, tak? I Yama, z tego co wiem, to są monitory, więc no fajnie, że już trzech sponsorów się pojawiło i to troszeczkę burzy ten mit, w którym mówi się, że tych sponsorów ciężko jest pozyskać, tak? A może mały disclaimer, pamiętajcie, żeby wejść na profile wszystkich organizacji, które tutaj omawiamy i kliknąć im follow. To jest ważne dla nas, dla rozwoju sceny, żeby było tego coraz więcej. A więc H I T już ogłasza tak naprawdę trzech sponsorów, więc to jest super start, tak? Już można mówić o tym, że w jakiś sposób te finanse są zabezpieczone, pomijając już chociażby braci Malczyńskich. Natomiast o braciach Malczyńskich bardzo warto jest też porozmawiać. To są właściciele tej drużyny, którzy mogą moim zdaniem dodać bardzo dużo tego kolorytu, bo teraz jeśli rozmawialiśmy o Pompa Team, w przypadku Pompa Team mamy Nitrozyniaka jako też youtubera i osobę potencjalnie bardzo zasięgową, ale bracia Malczyńscy to są również youtuberzy, którzy mają ogromne zasięgi, więc spodziewałbym się, że będzie dużo bardzo ciekawych rzeczy pojawiało się z ich strony. Teraz, co jest ciekawe, Marcin Malczyński bardzo długo podkreślał, jak, w jaki sposób chce budować drużynę i to, co mi się podoba, to to ich zdecydowanie. To jest coś, za co można lubić H I T, tak? To znaczy były takie tryouty, podczas których jakby trener, który miał zajmować się drugim składem, bardzo niefajnie się zachował względem ludzi, którzy tam byli, tak? To jest rozmowa pomiędzy tym trenerem i właśnie zawodnikiem, który grał tryouty, tak? I po jednej grze tak naprawdę dostał już tą odpowiedź, że koniec tryoutów, dzięki za udział i nawet gdybyś zrobił cztery zero i zdominował, taka decyzja byłaby podjęta. I tutaj super, że jest taka bardzo zdecydowana reakcja ze strony Marcina Malczyńskiego, czyli właściciela, tak? Że niedopuszczalna jest sytuacja, w której budując wizerunek organizacji mówię brak kolesiostwa tak yy, dla młodych, a osoba odpowiedzialna za tryouty mówi takie rzeczy. Dlatego Kasper Gutkowski zostaje odsunięty z prowadzenia trialsów. I to jest moim zdaniem bardzo fajne, bo wyjaśnia tak naprawdę sytuację już na starcie. To jest taka dobra wiadomość do ludzi, że hej, tutaj mamy jasne zasady, względem których chcemy jakby, znaczy których chcemy po prostu przestrzegać, nie pozwolimy nikomu na naginanie tego typu zasad. Jak dla mnie super ruch. Bardzo ważne jest to, żeby ten kręgosłup moralny też organizacji był jasno określony i wydaje mi się, że kiedy właściciel podejmuje tak zdecydowane ruchy od razu, kiedy coś złego się dzieje, to to jest super wiadomość. Dlaczego? No głównie właśnie dlatego, że potrzebujemy takiego zdrowego podejścia i mam nadzieję, że będą w tym konsekwentni. Wiele organizacji w Polsce w przyszłości przeżywało te swoje dramy, ale gdzieś tam zamiatało je pod dywan. Ja po podkreślałem już wcześniej to, że kiedy jest się otwartym w community, to tak naprawdę community jest w stanie bardzo dużo zrozumieć. I myślę, że odzew community tak naprawdę, ilość w ogóle lajków, reakcji To, to po prostu pokazuje, że, że ludzie tego potrzebują, tak? Że to, to musi być, tak? Że to się musi dziać. Wszyscy to tak naprawdę chwalą i tego potrzebujemy. Myślę, że ta przejrzystość pomiędzy organizacjami a fanami jest potrzebna i na razie Marcin Malczyński pokazuje, że to jest też ta przejrzystość, na którą on stawia. Ja za to na przykład bardzo lubię Hit Esports. Natomiast jeśli wrócimy do rosteru, jest tam paru zawodników, których możemy pamiętać z przeszłości. Glebo. Glebo zawsze był tym jednym z zawodników, którzy aspirowali do miana topki w Polsce, ale jakoś tych wyników mu brakowało. Illuminar też tam ostatecznie nie wypadł super, a to była jego największa szansa chyba na polskiej scenie, żeby się pokazać. Natomiast na pewno jest bardzo dobrym zawodnikiem i na pewno może powalczyć z najlepszymi toplanerami w Polsce. Fajnie było, żeby tą swoją wartość też udowodnił w tym sezonie. Życzę mu powodzenia. Bucu to też jest klasa sama w sobie. Bucu jest na pewno świetnym midlanerem, który moim zdaniem też brakowało mu tych wielkich sukcesów, natomiast jest takim X-Factor, który potrafi dodać bardzo dużo głębi tej drużynie, tak? W przypadku Chrisa ja osobiście wypowiem się mniej, nie miałem okazji widzieć zbyt wielu jego gier, na pewno młody jungler, więc trzymam za niego kciuki, bo potrzebujemy tych młodych talentów, super, że na nich tutaj stawia Komputronik Hit. Biosun, X-Charm, X-Charma już widzieliśmy parokrotnie. X-Charm to taki specyficzny gościu, bo na przestrzeni lat był wymieniany jako ten wschodzący support, który może przebić się do topki, ale do tej topki nigdy się nie przebił i jest zmeczowany tutaj z, z kolejnym młodym A D carry, o którym słyszałem tak naprawdę dużo dobrego behind the scenes, więc ogólnie roster bardzo ciekawy. Nie pokuszę się o to, żeby umieścić na to, które miejsce mogą zdobyć, ale na pewno fajny projekt, gdzie widzimy ten core w postaci dwóch jakichś weteranów, tak, i tutaj paru młodszych zawodników i powiedzmy X-Charm z jakąś kolejną szansą tutaj w Ultralidze. Fajny roster. Okej, to tyle o Komputronik Hit. Teraz porozmawiamy chwileczkę o Gentlemen's Gaming. O Gentlemen's Gaming wiemy tak naprawdę chyba najmniej, bo ich social media są dość cichutkie. To znaczy niewiele się dzieje. Oczywiście przygotowali jakieś fajne filmiki dla każdego zawodnika, które jakby ogłaszają, kto będzie grał w zespole. Myślę, że tego typu rzeczy są fajne. Wiadomo, że to nie jest jakiś film najwyższych lotów. Uwierzcie mi, z muzyką wygląda to lepiej niż obecnie. Natomiast fajnie, że próbują. Jakaś tam powiedzmy regularność na social media jest ukazana, natomiast na ten moment na pewno brakuje jakiejś osoby, która byłaby twarzą tej organizacji. Wiadomo, że potencjalnie mogą to być sami zawodnicy, zawodnicy czy, czy trener, ale na pewno w tych social media chcielibyśmy zobaczyć więcej. Ogólnie dzieje się od nich bardzo mało, jest bardzo cichutko. Także no ciekawe, jak, się, jak to będzie się dalej rozwijać pod względem social media. Ja stawiam na to duży nacisk, ponieważ wiemy, że to, to jest bardzo ważne, tak? To jest coś, co też tłumaczę na swoim kanale wielokrotnie, więc zaczęli bardzo grzecznie, bardzo powolutku, ale na pewno też starannie, bo każdemu poświęcili troszeczkę czasu, dla każdego przygotowali filmik. Myślę, że to jest bardzo w porządku, więc jak na start, bardzo schludny start. W przeszłości mieliśmy takie organizacje w Ultralidze, które do tej Ultraligi wchodziły, ale tak naprawdę nawet nie miały swoich y, Twitterów chociażby przez długi czas, jak chyba Indictive w przeszłości, które założyło jakiś tam fanpage, który chyba nawet nie był dotykany za często. Więc fajnie, że wszystkie organizacje nowe, które się pojawiają, rozumieją potrzebę tego, żeby to robić.
Fajny koncept, myślę, te koszulki na przykład tutaj, które widzimy. Jest to na pewno bardzo ciekawe. Gracze wyglądają dość spoko, powiedziałbym w tym. Jest to coś nowego, coś, co na pewno się zapamięta. Więc ciekawy motyw. Wydaje mi się, że ten motyw dżentelmenów może być bardzo mocno jakoś tam ogrywany, więc, więc ogólnie spoko, spoko. Zobaczymy, co się będzie działo dalej. Teraz porozmawiamy chwilkę o rosterze. Jeśli chodzi o roster, to wraca Leku. Leku, czyli ulubieniec tak naprawdę dużej rzeszy fanów w Polsce. On pokazał się już wcześniej w, właśnie w barwach Pride. Natomiast to na pewno nie było jakiś wyśmienity sezon w jego wykonaniu i tam moim zdaniem nie spisał się jakoś super i został też ostatecznie wymieniony. Natomiast na pewno duża rzesza fanów i to jakby ludzie mu kibicują po prostu, bo jest mega sympatyczną osobą i tego nie da mu się odmówić. Mamy Hosiego, który wraca po dłuższej chyba przerwie w Ultralidze do gry znowu na tym najwyższym poziomie. Z tego co pamiętam, Hosi zawsze gdzieś był wysoko w tych dywizjach na solo queue, więc dostał kolejną szansę. Myślę, że to, to jest bardzo spoko. Dumby Blue czterdzieści pięć to jest duet, który już parokrotnie widzieliśmy. Też taki raczej solidny, powiedziałbym, duet. Fanem Blue czterdzieści pięć nigdy nie byłem, natomiast to też pokazał, że zasługuje na to miejsce w Ultralidze, chociażby wtedy, kiedy wszedł do Diablo Chess, bo wymienił zawodnika Will Scouta, to jednak prezentował się od niego lepiej i trzeba mu to oddać. To jest potencjalnie także zgrany duet na bocie, wracający midlaner Diagu, o nim wiem niewiele, wiem, że na pewno gdzieś tam startował w tych progr- programach Akademii, które się pojawiały w przeszłości, chociażby nawet w moim wykonaniu, ale ostatecznie ciężko jest ocenić, jak silny ten roster będzie. Na trenerze pojawia się Flash. Flash to jest osoba, która była dość kontrowersyjna swojego czasu, a raczej wokół niej było dużo szumu, ponieważ jeśli pamiętacie sytuację z Illuminar, w którym był ogłoszony jako head coach, a potem był stopniowo odsuwany od składu, najpierw przesunięty na rolę analityka, później odsunięty nawet od tego. Illuminar ostatecznie nie wypaliło. Natomiast o Flashu trzeba powiedzieć to, że kiedy jeszcze pracował z Actiną Pact wcześniej, to chociażby Melonik wybił się właśnie pod jego skrzydłami i było tam też paru innych młodych, utalentowanych zawodników. Także dla mnie to jest duży, duży test dla Flasha, tak? Bo jeśli porozmawiamy o trenerach, no Zeturala nie można stawiać tutaj w, w parze z tymi trenerami jak WoW czy Flash, bo jednak Zetural to już jest półka wyżej. Tutaj już wiadomo, że to jest sprawdzona marka, to jest klasa gościu, klasa trener, który pokazał już, że te wyniki potrafi osiągać. WoW, tutaj sytuacja jest troszeczkę bardziej skomplikowana. WoW już miał szansę w paru rosterach i chyba w żadnym z nich nie wypadł ponad oczekiwania. Nie miał chyba ani razu takiego momentu, żeby zaskoczył wszystkich, pokazał, że drużyna spisała się lepiej niż ktokolwiek się spodziewał. Powiedziałbym nawet, że zazwyczaj spisywała się gorzej niż ludzie mogliby się spodziewać. Więc kolejna próba dla niego w Ultralidze. Na pewno fajnie by było, gdyby mu się udało, ponieważ jakby nie było, jest jednym z najbardziej doświadczonych trenerów w Polsce. I to jest ten czas, żeby zacząć produkować jakieś wyniki, tak? I nie mówię to o szalonych wynikach na zasadzie górnej połowy tabeli, ale na pewno solidne w ten sposób, żeby nie, nie, nie spadali potencjalnie z ligi, więc myślę, że ma bardzo fajną organizację, z fajnym managementem i da się to fajnie ograć. Mam nadzieję, że jest zadowolony z tego rosteru i że wie, w którą stronę zmierza. W przyszłości miał już szansę pracować chociażby z Glebo, także trzymam kciuki za Wowa, chciałbym, żeby mu się udało. No i w przypadku Flasha, no Flash mógł zrzucić na to, że na przykład w Illuminar nie szło mu dlatego, że miał chociażby Kikisa czy Jessisa, którzy jednak byli dużo bardziej doświadczonymi graczami, którzy prawdopodobnie wiedzieli dużo więcej o niego i nie udało mu się przebić.
No i teraz ma ten młodszy roster, więc to też jest szansa do niego, żeby się pokazać. I myślę, że w kontekście całego filmu mówimy o tym, że tak naprawdę teraz nadchodzi druga liga, więc te coaching staffy będą ważne i tak naprawdę jeśli spojrzymy na wszystkie zespoły, to, te, to ci trenerzy pojawiają się właściwie wszędzie, tak? Mamy Delorda w Kick, Zeturala w Pompa Team, mamy Sharksa w Agorok, mamy Wowa, mamy Flasha, mamy Bezuma, bardzo obiecującego młodego trenera, mamy Tuksiarza, więc jest naprawdę dobrze. Pride jeszcze trenera nie ogłosił, ale wiem też, że będzie go mieć i tak naprawdę nie ma tutaj trenerów wydmuszek, to znaczy czasami w przeszłości mieliśmy takich trenerów, którzy pełnili bardziej rolę menadżera i byli trenerami tylko dlatego, że trzeba mieć trenera na scenie, więc różnie byli przepisywani ludzie, którzy po prostu trenowaniem się nie zajmowali. Tutaj faktycznie tych trenerów mamy, co moim zdaniem dodaje głębi każdemu starciu i myślę, że to jest super, że będą mogli te wnioski wyciągać. Na pewno przysiądziemy jeszcze do rozmów o akademiach, kiedy wszystkie akademie zostaną ogłoszone, kiedy będziemy wiedzieli cały komplet. Natomiast dzisiaj na tyle ode mnie. Proszę Was jeszcze raz, skierujcie się do tych, na, te, na Twittera tych organizacji, zostawcie im followka, wspierajcie ich w tej drodze do podboju Ultraligi. To jest, myślę, bardzo ważne dla nich i na pewno docenią taki gest od Was. Tyle ode mnie. Kto jest waszą ulubioną nową organizacją? Myślę, że większość ludzi raczej będzie wskazywać Pompa Team, ale co podoba wam się w przypadku H I T, co podoba wam się w przypadku Gentlemanów i ewentualnie co uważacie, że warto byłoby jeszcze zrobić, czego może jeszcze do tej pory nie zrobili, a może powiedzcie mi po prostu o tym, co spodobało wam się najbardziej. To tyle ode mnie. Dziękuję dzisiaj za to, że byliście ze mną w tym odcinku ULTRASIGHT. Pozdrawiam i do zobaczenia.